Dzień dobry, dzień dobry, taki malutki jestem, taki malutki, przepraszam. Dzień dobry, dzień dobry i oczywiście muzyczki zapomniałem, cholera, poczekajcie, słuchajcie. Uwaga, puścimy muzyczkę, tą naszą ulubioną, nie? Właśnie, właśnie, godzina 11 wybiła na Big Benie w Londynie i dlatego w Londynie na żywo dla was specjalnie Piotr Surmaczyński, czyli ja w programie 30 minut piachu, a tak się program nazywa, bo czas mierzymy to moto klepsydrą. I jeszcze komunikat dla tych, co są tutaj po raz pierwszy. Kochani, jestem przekonany, że wam się podoba, więc co wam pozostaje? Zasubskrybować. Subskrybujcie, lajkujcie, szerujcie. Piszcie w końcu komentarze, bo czemu nie? Nasz głos się liczy! Nasz głos się liczy jak cholera i o tym dzisiaj będziemy rozmawiać, jak bardzo nasze głosy się liczą. Odbyły się wybory prezydenckie, wybrali nam prezydenta. Słuchajcie, macie na pewno trochę z jakiejś takiej autoironii, lubicie się z siebie pośmiać, prawda? I teraz będzie dzięki panu Nawrockiemu duża szansa. Cały świat się śmieje, śmiejmy się razem z nimi. To jest na przykład z The Times i The Sunday Times pisze. Polska jest prawie wybrała chuligana i Alfonsa na prezydenta. Tak, proszę państwa, będziemy mieli pierwszego w historii nie tylko Polski, ale i świata prezydenta, który jest chuliganem i Alfonsem, bierze udział w ustawkach, ćpa troszeczkę, załatwiał panienki w hotelu, stał na bramce, przejmował mieszkania, wyłudzał poświadczenie nieprawdy od notariusza, no masę, masę rzeczy, dużo nowości. Będzie się z czego śmiać, czyli będzie wesoło. Gratuluję, gratuluję. Nie wszyscy się jednak z tego cieszą. Tutaj mamy panią, która niewdzięczna, niewdzięczna za to zrządzenie losu, za to, że udało się takiego człowieka wybrać. Posłuchajcie opinii zwykłej Polki, a ona się oczywiście nie liczy, bo to na pewno hejtująca dzieci. Żartuję oczywiście, mówię, bo dla nich to my wszyscy hejtujemy dzieci, a Alfons jest okej. No dobra, słuchajcie, posłuchajcie tej pani.
Dlaczego? Nie jest pani zadowolona z wyboru Karola Nawrockiego?
Masakra, powiedziałam. Mnie to jest obojętne, ale młodzi będą żałować.
O, Monika mówi, że coś z głosem jest problem, tak? Nie słychać nic? Tej pani nie było słychać? A słuchajcie, a może ktoś potwierdzi, czy panią było słychać? Bo może Monika ma po prostu dźwięk włączony, nie wiem. Aha, no właśnie. Słuchajcie, okazuje się, że nie wszyscy byli zadowoleni z wyboru pana Karola. Są nawet pewne wątpliwości co do legalności, do przeprowadzenia tych wyborów. Czy rzeczywiście one były uczciwe? Posłuchajcie, no tutaj mamy, tutaj Rzeczpospolita donosi, że na profilu Komisji do Spraw Zagranicznych Kongresu USA opublikowano skierowane do szefa Komisji Europejskiej Ursuli von der Leyen pismo dotyczące wyborów prezydenckich w Polsce. Komisja wyraża zaniepokojenie działaniami, które mogą zagrozić uczciwości procesów demokratycznych. Czyli nawet prezydent Trump nie wierzy, że mogliśmy uczciwie <laughs> wybrać sobie Alfonsa na prezydenta. Nawet Trump, który ma tyle wyroków i on też nie wierzy, że jednak wybrali Alfonsa. No Tusk zdziwiony, ale wszystkie wątpliwości rozwiał sam Alfie, nasz Pimpuś. A to takie zdrobnienie z angielskiego, bo po angielsku pimp to jest Alfons, więc mówmy na niego tak słodko, Pimpuś, nasz mały Karolek Pimpuś. I on mówi tak: od rana obserwuję żenujący spektakl, desperacką próbę unieważnienia wyborów. Nie przyszło wam do głowy, że wasz kandydat po pierwszej turze skompromitował się tak bardzo, że już nawet elektorat lewicowy się od niego odwrócił? Nie przyszło. Panie Pimpusiu, no po prostu nie przyszło. No, słowo daję, nie przyszło mi to do głowy, żeby ktoś poszedł do wniosku, że pan Trzaskowski jest jeszcze bardziej skompromitowany niż pan. Mało tego, wydaje mi się, że w Polsce nie znajdziecie osobnika, który był bardziej skompromitowany. Ja tam naprawdę uważam, że nawet jakby tego Murańkę czy Wielkiego Bu wstawili do wyborów, to byłby mniej skompromitowany. To prawda, że to pan pomagał ludziom pozbyć się mieszkań, tak, ale nie o to chodzi. Nie o to chodzi. Zresztą weź se pan snusa i odpuść pan tutaj te nerwy. Jeszcze parę dni zostało. Zresztą panowie z PKW i Izby Kontroli Nadzwyczajnej już pracują, żeby te wszystkie wątpliwości rozwiać, żeby nie było żadnych wątpliwości. Pan jesteś prezydentem, bo to jest decyzja prezesa i tak ma być. Albo nawet tego, co jest nad prezesem, ale o tym później, później, później. Niektórzy ty nawet przegrywać nie potrafią. No ty, koleś, nie potrafisz przegrywać, nie przegrałeś, bo jak przegrałeś, ogłosili, że przegrałeś, to będzie spoko, spoko, w nocy coś zaszachrujemy, wygramy. Widzieliśmy to wszyscy, prezes mówi, jestem przekonany, że w nocy się wszystko odwróci. No i rzeczywiście zdradzenie o świcie stało się tak, jak się miało stać, jak było zaplanowane, jak było ustalone, pomimo że ludzie głosowali inaczej, prezes zadecydował, Karol został ogłoszony prezydentem. A teraz zobaczcie czołówkę, a po czołówce zobaczymy, czy to aby na pewno uczciwie było. Zobaczcie.
No więc zacznijmy od parafrazy słów pewnej piosenki. Uczciwie to nie znaczy zawsze to samo. To prawda, to prawda. Ja sam byłem w komisji i uczciwie liczyliśmy, ale myślę, że system jest trochę nieuczciwy i nic nie dało się tak naprawdę zrobić, żeby tą nieuczciwość pokonać. Przynajmniej nie na naszym szczeblu członka komisji. Mieliśmy nawet w drugiej turze męża zaufania. Zgadnijcie, od kogo był mąż od zaufania. Nie, nie zgadliście. Wcale nie od Karola, to był mąż zaufania od Brauna. Po co mąż zaufania od Brauna na drugiej turze wyborów? No żeby oszustw nie było, po to jest mąż zaufania. Jeszcze ksiądz przyszedł na chwilę, drugi mąż, jak tamten chciał się iść wysikać, to przychodził zastępczy mąż zaufania i patrzył nam na ręce. Zaufali nam, wszystko było w porządku, policzyliśmy tak jak było. Ale był pewien mały szkopuł, który zresztą okazał się był nie tylko u nas w komisji. Popatrzcie, donoszą, że to są ciekawe statystyki. W drugiej turze w stosunku do pierwszej przybyło o 100 tysięcy głosów nieważnych więcej. Nieważne? No, nieważne, tak? Ponieważ trochę więcej ludzi głosowało. Pewnie i głosów nieważnych powinno być więcej, ale czy wzrost powinien być aż ponad dwukrotny? No właśnie, głosowało jakieś 20% ludzi więcej, a tych głosów nieważnych było dużo, dużo więcej. Mało do tego, dodajmy jeszcze głosy na tak zwane zaświadczenie. W pierwszej turze, jak tutaj widzicie, tych głosów na zaświadczenie było 315 500. A już w drugiej turze było ich 500 300, czyli przybyło około 200 tysięcy głosów na zaświadczenie. Czy to oznacza, że ludzie nagle <laughs> doszli do wniosku, że chcą z zaświadczeniami głosować? Na przykład w naszej komisji w pierwszej turze było jakieś 18, tam gdzie pracowałem ja i moja żona, 18 zaświadczeń. I to głównie byli turyści, którzy przyjechali do Londynu, byli na wakacjach, chcieli zagłosować. Myśmy mieli to dosyć taką prestiżową komisję w Posku, to jest Polski Ośrodek Społeczno-Kulturalny. Dużo ludzi, ładna komisja, galeria, fajni ludzie naprawdę. Tam była i polska knajpa, i polska restauracja, i księgarnia. Taki must see, jeżeli jesteś dłużej w Londynie niż 3 dni i chcesz zobaczyć życie polonijne. Fajne miejsce w ogóle. No i w tej komisji, najładniejszej, na wprost wejścia, bo tam były 4 komisje w całym tym Posku, przychodzili turyści. To rozumiem. Ale nagle w drugiej turze tych kart do głosowania było 3 razy więcej. Było około, ja nie pamiętam dokładnie, 60 chyba tych kart do głosowania w porównaniu do 15. No to nawet więcej, czy tam, no ale w każdym razie było i więcej, tak, około 60. Dlaczego tak się stało?
No, przychodzili ludzie z Londynu, starsi ludzie, tacy wyglądali na wyborców Brauna i przychodzili i chcieli głosować w naszej komisji z tym zaświadczeniem. Zastanawiam się, czy mieli tylko jedno zaświadczenie i nie poszli do czterech komisji. Zastanawiam się, czy nie oddali podwójnie głosu, bo mogli się zarejestrować. Oczywiście jest dużo łatwiej, że tak powiem, zarejestrować się przez internet, niż iść do konsulatu, prosić o papier z piecząteczką, z hologramikiem i zagłosować. Tak, no, ale wybrali w ten sposób. Ja wiem, że takie rzeczy mogły się zdarzyć, ale tak poważnie rzecz biorąc, moim zdaniem to po prostu pachnie szwindlem. Ja pokażę wam taki filmik nagrany przez pisowca, który był w telewizji Republika, gdzie ten pisiur generalnie opowiadał, w jaki sposób sfałszować takie zaświadczenie i jakie to jest proste. Czekajcie, chyba nie mam tego filmiku, chyba już go wyrzuciłem, a szkoda, kurczę. Fajny filmik był. Generalnie mówił tak, że takie zaświadczenie łatwo podrobić, możesz sobie kupić na Allegro, w Polsce, ale u nas ten hologramik. I rzeczywiście było tak, że kilka osób z zaświadczeniami odesłaliśmy, ale to już był taki bezczel, że przyszedł facet z zaświadczeniem na pierwszą turę. Skąd miał zaświadczenie na pierwszą turę w drugiej turze, nie wiadomo, ale został odesłany. I to wyglądał no nie pytałem, na kogo głosował, ale wyglądał na pana Brauna. Nawet nasz mąż opatrzności powiedział, że no niestety musimy pana odesłać, bo pan pomyliłeś zaświadczenia, nie te trzeba było przynieść. Poszukaj pan w torbie, może pan masz drugie. Tak to wyglądało. W ten sposób można było oddać bardzo, bardzo dużo. Więc zwróćcie uwagę, w skali całego kraju to są setki tysięcy dodatkowych głosów oddanych na zaświadczenie. Podobno w Warszawie ludzie przychodzili do komisji rano z zaświadczeniami. Możliwe, że później pojechali do innej komisji. No jeżeli 300 tysięcy ludzi oddało lewe głosy na zaświadczenia i jednocześnie zagłosowało tam, gdzie się normalnie zarejestrowali, to już mamy tą różnicę, która dała Alfonsowi zwycięstwo. Moim zdaniem to jest podstawa do unieważnienia tych wyborów. Bo oczywiście nie możemy stwierdzić, że na zaświadczeniach wszyscy głosowali na Rafała, ale czy na Batyra, tego nie wiemy, ale wiemy, że było oddanych bardzo, bardzo dużo nieważnych głosów, to znaczy podwójnych. I to akurat dosyć łatwo sprawdzić, bo wystarczy porównać nazwiska z zaświadczeń, z tych 250-300 tysięcy zaświadczeń i listy. Więc jeżeli ktoś był zarejestrowany do komisji powiedzmy numer 7, ale jednocześnie głosował w komisji numer 8, 9, 10 na zaświadczenie, to tak naprawdę on oddał 4 głosy w wyborach, gdzie mógł oddać zgodnie z prawem jeden głos. Po pierwsze jest to przestępstwo.
W skali tego jednego małego ujka albo ipki, tak? Ale generalnie jest to fałszowanie wyborów. I jeżeli rzeczywiście ten przyrost tych kart jest 300 tysięcy, no to trzeba być naprawdę walnięty, żeby powiedzieć, wszystko jest w porządku. Oczywiście jestem przekonany, że Pisowska Izba Kontroli Nadzwyczajnej jest w stanie stwierdzić, że to jest takie małe oszustwo, to nawet nie jest oszustwo, jak ta afera wizowa i nie ma po co drążyć. No ale w każdym razie chciałem wam zwrócić uwagę na to. No i jeszcze te statystyki w drugiej turze, przybyło 100 tysięcy głosów nieważnych. No i znowu nie jesteśmy w stanie stwierdzić, czy to był głos nieważny na Rafała, czy na Batyra. Był nieważny, to nieważny, ale jesteśmy w stanie pokazać wam, że pisowcy są szkoleni, wyborcy PiSu, pisiorki takie małe, te z dołów, które chodzą pogłosować, te mrówki tak zwane, oni są szkoleni, jak fałszować głosy, jak czynić je nieważnymi. Ktoś powie, przesadzasz, to zgłoś do prokuratury albo pokaż dowód. No to proszę państwa, zgłaszał do prokuratury nie będę, ale jak ktoś chce, może w moim imieniu zgłosić. Ja przekażę tutaj filmik i tu jest pokazane, jak właśnie pan Brudziński, Joachim, Jo Piotrek, on Joachim, pokazuje, w jaki sposób uczynić głos na pana Trzaskowskiego głosem nieważnym. Popatrzcie, uczcie się na przyszłe wybory, bo to tylko pisowcy uczyli.
Proszę Państwa, robi się to w ten sposób. Najprostszy przykład, zademonstruję to Państwu, że robi się krzyżyk na kciuku co jakiś tam czas.
Słuchajcie, Joachim mówi cichutko, ale mówi tak, pokażę, bierzecie pisak, robicie krzyżyk na kciuku i jak przychodzi głos na naszego kontrkandydata, to odbijajcie kciukiem na tej drugiej i czynicie głos nieważnym.
Jeżeli
Wsłuchajcie się, jest tak cicho nagrane, ale to jest prawdziwe. Z ukrytej kamery ten Brudzio mówi Bredziński bredzi, jak fałszować wybory.
się liczy głosy i na przykład jest głos oddany na kandydata czy na listę, to się, proszę Państwa, to się bierze taką kartę, mocniej przyciska się kciuk i wrzuca się do urny wyborczej i głos już jest nieważny. To jest najprostszy sposób oddania nieważnego
No właśnie, i w ten sposób wyobraźcie sobie, że 100 tysięcy pisowców poszło za głosem serca i rozumu pana Brudzińskiego i w ten sposób zrobiło. Znowu, jest to nie do udowodnienia, ale jeżeli oni tak szkolili swoich i ci swoi posłuchali, to zrobili, bo to są ludzie, że tak powiem, wierni partii. Jeden to mówi, że partia to jak narzeczona. No to przepraszam, co się dziwić. No tak się mogło zdarzyć. Więc pytam się panów z komisji wyborczej, pana Kalisza i innych tam mądrych ludzi, sędziów, doświadczenie życiowe, adwokaci, politycy.
Czy to nie jest podstawa, żeby to unieważnić wybory, kiedy mamy 100 tysięcy więcej, nie 100 tysięcy sfałszowanych w ten sposób głosów, tylko 100 tysięcy głosów oddanych w ten sposób więcej? Moim zdaniem jest to jak najbardziej powód, przesłanka, żeby uważać te wybory za sfałszowane. I tutaj dodajmy do tego, to już jest druga rzecz, zaświadczenia, robienie głosów ważnych na nieważne. To są dwie metody, które już są udowodnione. Bardzo, znaczy nie, ktoś powie, jak to możesz udowodnić? No tak, udowadniam to w ten sposób. No, w ten sposób proszę sprawdzić ilość głosów. Teraz też można też, nie wiem, to każdego głosu z tych 300 tysięcy nie da się, nie, oczywiście, że się da sprawdzić, czy to jest odbite, czy to jest narysowane, bo odbite to oczywiście jakby inny ślad zostawia. Jak robisz to długopisem, jest taki rowek, jak nie, to nikt tego oczywiście w komisji w ten sposób nie sprawdzał, ale tak mogło być. No ale są dużo prostsze metody, że tak powiem, pomyłek lub jakkolwiek, żeby wygrać. Można zrobić mianowicie tak jak w Wałbrzychu. Zaginęło 500 kart wyborczych z komisji w Wałbrzychu kierowanej przez członka komitetu Karola Nawrockiego. No po prostu można zacharapczyć 500 głosów. I już tutaj, wiecie, przy tak małej różnicy tam około 300 tysięcy, no to 500 to już jest pół tysiąca, to już 295 tysięcy, tak? No, znaczy w każdym razie w ten sposób to jest jeden Wałbrzych, ale tych Wałbrzychów jest mnóstwo, bo tam jest ileś tam tysięcy tych komisji. No w tej akurat zginęło tylko 500. No może zginąć? No nie może zginąć, bo jak zginąć? To było, że tak powiem, intencjonalne. Ktoś po prostu zniszczył, ukradł, zabrał 500 kart wyborczych i zgadnę, na pewno nie były to karty na Batyra. Jestem głęboko przekonany, że to były karty na Trzaskowskiego. A skąd powie? A skąd wiesz, cwaniaczku? No wam powiem, bo kierownikiem tej szatni tam tutaj był członek komitetu Karola Nawrockiego, więc po co członek komitetu Karola Nawrockiego miałby zacharapczyć 500 głosów na Karola? On mógłby dosypać, ale nie zgubić. No, trzyma się to kupy, nie? Logiczne to jest. Oczywiście nie dla wszystkich, bo dla niektórych logika jest obrzydliwa i się nie liczy, liczy się wola polityczna i decyzja prezesa, więc możliwe jest tak, że wygrał Karol nie liczbą głosów, tylko decyzją polityczną prezesa. Ktoś powie, taki wszechmocny prezes. No nie, ale suma takich małych oszustw No dobra, pogadajmy dalej. Zginęło też 500 kart wyborczych w komisji w Wałbrzychu, to już było, mówiliśmy o tym, ale były jeszcze inne cuda. Cuda, słuchajcie, cud nad urną, aż musiałem sprawdzić OKW 95 w Krakowie. 218 głosów na Nawrockiego w pierwszej turze, rośnie w drugiej turze do 1132 głosy. Równa się 500 do 540. Czyli Trzaskowskiemu ubyło, a Karolowi z 200 głosów przybyło do 1132 głosy. Jak to się stało? Jak do tego doszło? Nie wiem, ale to podobno jest komisja w takim, że tak powiem, platformerskiej dzielnicy Krakowa. A normalnie myślę, że mogli na przykład przyjechać ludzie z zaświadczeniami, tego nie wiemy. Mogli po prostu dosypać głosów, tak? Czy takie rzeczy się zdarzają? No jak widać się zdarzają. To jest chyba najgłośniejsza sprawa, bo tutaj poszli po prostu totalnie po bandzie. Ale takich mniejszych, drobniejszych spraw jest mnóstwo. No dobra, to przejdźmy do następnego. Pomyłka. O! Pomyłka. Pomyłki się zdarzają. To jest stare powiedzonko, pomyłki się zdarzają. I się zdarzyła w innej komisji w Krakowie. Przyznali się do pomyłki. 1000 głosów Trzaskowskiemu wpisali Nawrockiemu. Czyli 1000 głosów, które były wpisane na Trzaskowskiego, oni postanowili zaliczyć na Nawrockiego. No bo się pomylili, no też obaj panowie byli w garniturach, tak? No Trzaskowski, Nawrocki, po co drążyć, pomyłki się zdarzają. Ale sprawą zajęła się Najwyższa Komisja Wyborcza PKW i przyszedł pan z PKW i powiedział, my tą sprawę wyjaśnimy. Szef komisji Biura Wyborczego, to jest sytuacja zupełnie niewytłumaczalna. Wyjaśnił, sytuacja jest niewytłumaczalna. Jak w przypadku dwóch kandydatów można pomylić głosy? No właśnie, jak? Tego nie wie nikt, najtęższe umysły, a jednak można, można. Przepisy nie przewidują ponownego przeliczenia głosów już po ich przyjęciu. Nie wolno tak. Protokołu. Oświadczenie PKW zostało już opublikowane. Przeliczenie może nakazać jedynie Sąd Najwyższy, mówi szef Krajowego Biura Wyborczego. Nie będę przytaczał nazwiska tego pana, ale w każdym razie posłuchajcie. Oni dbają nad tym, żeby było wszystko prawidłowo, ale jak jest prawidłowo, no to oni nie mają wytłumaczenia w tej sprawie, mam do powiedzenia nic. Generalnie taka jest konkluzja tego pana i proszę się zwrócić do Sądu Najwyższego, do Izby Kontroli Nadzwyczajnej, tam coś siedzą sami pisowcy i oni na pewno nakażą to, czyli pomyłka, pomyłka, no po prostu pomyłka.
Znowu z tych 300 tysięcy już 1 tysiąc odpadł, tam 500, tu 1000 i tak się uzbiera, tam tutaj 300 tysięcy na zaświadczenie. Mamy takie rzeczy. Drugi cud nad urną, słuchajcie, mamy tak, cud nad urną, OKW 15 218 głosów Nawrockiego w pierwszej tury, w drugiej turze, no to już mówiliśmy, tak, to jest ten sam cud, przepraszam, pomyliłem was. No i dochodzimy do takiego momentu, że musimy sobie zadać pytanie. Ach, jeszcze jest 500 kart w Wałbrzychu. Tak, zaginęło 500 kart w Wałbrzychu, to nie, o tym też chyba już mówiliśmy. Pomyłka już była, cud nad urną był, fałszowanie wyborów było. No, w każdym razie do tego doszła jeszcze aplikacja Mateckiego. Właśnie, tego nie mam, bo mi się już nie zmieściło, bo mogę tylko 10 oszustw w ramach jednego programu dodać, ale po prostu teraz sobie trochę powyrzucam i dodamy jeszcze kolejne oszustwa, to zajmie sekundkę. Wybaczcie mi, to są ograniczenia sprzętowe. Aplikacja Mateckiego. O właśnie, słuchajcie, Matecki członków PiS-u wyposażył w taką aplikację na tym, żeby oni pomagali tym, tak, natychmiast zabezpieczyć aplikację pana Mateckiego, która została przez PiS dostarczona do wszystkich członków komisji wyborczych z PiS. Wiemy, że aplikacja ta weryfikowała zaświadczenia wyborcze, robiła to zupełnie nielegalnie. Pytanie, czy aplikacja miała inne wskazówki dla członków komisji w sytuacji, gdy exit poll pokazuje inne wartości niż protokoły. Zawsze należy zachować szczególną staranność przy badaniu ważności wyborów. Taka różnica może wynikać z błędu statystycznego, ale może też być wynikiem innych działań. Wyobraźmy sobie, co by zrobił PiS, gdyby sytuacja była odwrotna. A okazało się, że ja rozdawałem dla tysięcy członków komisji wyborczych aplikacje z nielegalnymi instrukcjami. A jako obywatel nie odpuszczę sprawdzenia tej sprawy. Tak to wygląda i to od razu jest reklama temu, bo pewno ta aplikacja była też dostępna na temu. Nie wiem, to jakby ten, ale tak to wyglądało, czyli oni ich szkolili, tych wszystkich pisowców, to są ludzie wierzący, więc oni im wierzyli, ci ludzie na ogół. Ksiądz kazali, trzeba głosować na Polaka katolika, a nie na Niemca, takie były przekazy. To też jest jakby nielegalny wpływ na wybory, to nawet się działo już w trakcie ciszy wyborczej, tak? Tak to wyglądało. Słuchajcie, był jeszcze jeden numer, bo tutaj mówimy o aplikacji, ale to jest naprawdę pikuś w porównaniu do tego, co wam pokażę. To była mołdawska metoda. W Mołdawii to się sprawdziło, tylko poczekajcie, że poszukam tego screena, już go tutaj nie widzę. Skrypty tam, o, jest. Popatrzcie, to już jest po prostu super skandal. Sytuacja wyglądała w ten sposób. Zresztą w Mołdawii robiono w ten sposób.
że tak. Jeżeli to prawda, to to są kolejne podstawy do sprawdzenia. W gminie Godziszów ogłosili konkurs, że jeżeli frekwencja wyborcza będzie największa, gmina dostanie pieniądze. Wszystko było w porządku, ale płacili ludziom za głosowanie na Karola Nawrockiego. Przed jednym z lokali, o którym mi wiadomo, przed pozostałymi trzema pewno inni członkowie gminy, Rady Gminy to robili, stał zastępca wójta i mówił ludziom, co mają zrobić, aby otrzymać gratyfikację pieniężną. Zdjęcie z kartą i zaznaczonym krzyżykiem przy odpowiednim kandydacie oraz swoim dowodem. Wchodzicie tam za ten parawan, skreślacie Karola Nawrockiego, na kartę kładziecie swój dowód, robicie komórką zdjęcie, wrzucacie dowód do urny, wychodzicie z dowodem i komórką i pokazujecie komórkę panu zastępcy i on daje wam za to 100 złotych. Czy tak było? No, mamy tutaj świadka. Czy należałoby to sprawdzić? Należało. Wyszło w jednej gminie, w jednej komisji. Czy tak było w większej ilości? No, jeżeli było w jednej, to mogło być w większej ilości. Wiem, że w Mołdawii tak osiągnięto bardzo dużo, bo były śledztwa robione. To robili pisowcy, to robili ci, którzy chcieli popierać Nawrockiego. Przy takich oszustwach, kłamstwach, kręceniu, czy Państwowa Komisja Wyborcza ma jakieś wątpliwości? A czy oni mogą dopuścić, żeby te wybory były ważne? Mi się wydaje, że nie, ale posłuchajmy tutaj osobiście jednego z członków, nasz człowiek, no to przecież jest po naszej stronie, pan Kalisz. Pan Kalisz, Ferdynand Włodzimierz Kalisz. Posłuchajcie, co mówi. Tylko nie denerwujcie się.
Jest już data uroczystości wręczenia zaświadczenia o wyborze nowego prezydenta.
Tak, została już wczoraj ustalona. Wręczenie zaświadczenia o wyborze prezydenta panu Karolowi Nawrockiemu odbędzie się 11 czerwca, to jest przyszła środa, w przyszłym tygodniu, o godzinie 17:30 na Zamku Królewskim w Warszawie.
W środę.
Panie mecenasie, czy ma pan jakiekolwiek wątpliwości co do poprawności przebiegu tych wyborów?
Nie mam, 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 nie mam.
Halo, halo! Wejdź na YouTube'a. Czy ktoś tam jest? Dołącz do mojego kanału. Piotrek z Londynu na żywo. Codziennie. Na żywo o samo południe. Codziennie. Na żywo o 18. Subskrybuj, komentuj, bądź z nami. Nie bądź obojętny. Żyj aktywnie. Nie bądź cicho. Życie to dziwny stan. Właśnie gdy myślisz, że nauczyłeś się z niego korzystać, ono znika. Ty zostań z nami. Razem. Na całym świecie. Piotrek z Londynu na żywo. Subskrybuj, komentuj, bądź z nami.